Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kacperski, a to jest kolejny odcinek z Baldur's Gate. Ostatnim razem troszkę ucięliśmy, a to tylko z tego względu, że no, wciągnąłem się za bardzo i nagrałem za dużo materiału. Po prostu stwierdziłem, że nagram od razu dwa odcinki. Później się okazało, że jednak ja muszę tak na tyle pociąć, że będą troszeczkę krótsze. Ale no, nie martwcie się, następne już są zdecydowanie będą w normalnej długości. trzydzieści minut jak zwykle. No dobrze, no i co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam do dalszej zabawy.
Hej tam!
O! Halo. Halo, halo, halo. Nie, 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 nie. Nie, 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 do tyłu, do tyłu, do tyłu, nie. Bo jak oni będą chcieli nas jeszcze... Hej, wy tam, wygląda na to, że zboczyliście nieco z utartego szlaku. To dla was doprawdy niekorzystne, bo skopaliście... Bo spotkaliście najszybszą rękę na zachodzie. Widzicie tamtego mężczyznę? Nazywa się Zal i rzuca strzałkami szybciej, najszybciej na całym wybrzeżu miecza. W waszym miejscu nie sprawdzałbym, czy jest cierpliwy. Bądźcie mądrzy i oddajcie nam wszystkie pieniądze. W przeciwnym razie. Ajajajajaj, tamten jest najszybszym tym rzutkarzem. Dobra, no spróbujemy, co? Jesteś kretynem, czy co? Najszybszy miotacz strzałek na zachodzie? To najgłupsze ze wszystkiego, co, <laughs> o czym słyszałem. Dawaj, Pax, powiedz Zalowi, żeby nam pokazał, co potrafi. Słyszałeś to, Zal? Wygląda na to, że oni nie traktują cię poważnie. Chyba czas pokazać im, że się mylą, he? Przykro mi, ale właśnie trafiliście do krainy bólu i cierpienia. No, yy, tak jakby twój Zal jest trochę poza zasięgiem wzroku, więc chyba zginiesz. No chyba, że my zginiemy.
Masz dla mnie zadanie?
Chyba, że my zginiemy.
Za poległych.
No dobra. Pewnie obrażenia, obrywa na skraju śmierci. Pięknie. Cudnie. Zapisujemy. Mamy się. Boże,
Oczywiście.
no takie są niestety skutki, jak się... Wszyscy ksarty lać.
Za poległych.
No ludzie, czy wy jesteście tępi? Nie umiecie Ksarta zabić?
Eat flaming, or uh, possibly frosty, death!
To było żał...
Oczywiście.
To było żałosne. To było żałosne. Dobra. Ale tak.
Oczywiście.
Szczerze mówiąc, liczyłem na to, że... Ale kurde, ile mają hajsiwa. Nie, już tego nie ponoszę. O, to też nie. Też nie. A nasza mag, nasza pani mag na szczęście ponosi bez problemu. Ty, moja droga łuczniczko, weźmiesz jeszcze parę łuków ze sobą. Nawet, nawet więcej niż parę, proszę bardzo. No i proszę. I bardzo ładnie. I jeszcze strzały weźmiesz, co? Weźmiesz strzał. Nawet pod rękę. Okej. Dobrze. Spróbujmy jeszcze raz się przekimać. Ustawmy się. Quick save. E, przekimajmy się. Dobrze. Jest dobrze. E, będziemy musieli ruszyć rushem, że tak powiem, na, na ziomeczka, który tu gdzieś stoi.
Oczywiście.
Ale to oczywiście najpierw quick save. U! Kur... Demol! Dobra, czy on będzie na nas bliska?
Za poległych.
Nie wierzę. Wiecie co? Szczerze mówiąc, odpuściłbym sobie tego gościa, skoro on jest rzeczywiście taki silny i mocny.
Oczywiście.
Ale se nie odpuszczę.
What is it this time?
Rąbnę w niego tym.
Masz dla mnie zadanie?
Ty od razu bardzo proszę na mojego tego.
Wszyscy w niego. Wszyscy w niego. Nasza Imoen.
Chcesz mi opowiedzieć historię o królach i kapuście?
Be flaming!
Proszę.
Or uh, possibly frosty. Death!
Średnie obrażenia. Imoen, proszę bardzo, jeszcze raz. O shitens. E...
Sługa natury jest gotów.
Dobra.
Moje ostrze przy... Ta?
Yeah! Dobrze. Dobrze, dobrze. No w takim razie kontynuujmy.
Oczywiście.
No proszę, i ma piękne rękawice. No kurczę. Znaczy, są niezidentyfikowane, więc nie wiem, czy są piękne, czy nie, ale... Czy to są jakieś tam, ale biorąc pod uwagę to, co on wyprawiał... Dobra, nie no. Aha, już tu nawet rękawic nie uniosę. No to się zaczyna robić problematycznie troszkę. Bo nie mamy jak tego unieść wszystkiego. Na przykład możemy tak, tą zbroję poniosła sobie Imoen. Łuczek sobie poniesie ten bez problemu jeszcze. O, jakoś to się może udać. To jeszcze tu ma przeciążenie, ty masz jeszcze przeciążenie. I Imoen nie, ty? Też nie. E, no dobra, dużo, dużo za dużo. No. Ty nie poniosisz, ty osiemdziesiąt siedem, no nie, to jest dużo za dużo też. Tą zbroję tylko może nieść. Eee. Nienawidzę tego, nienawidzę tego, jak tak nie mogę. dwieście osiemdziesiąt do trzysta coś, no to ta, ta jedna zbroja zupełnie nam nigdzie nie wejdzie. No trudno, trudno się mówi, to jest kilkanaście tego. Ale mamy dużo fajnych rzeczy. Eee, szybko spróbujmy sobie dalej. Quick save. Quick save.
Oczywiście.
Szybko spróbujmy sobie dalej wyeksplorować ten świat. No to ta kraina była no naprawdę ciekawa. Czy jest? W sumie nie była, bo jeszcze nie skończyliśmy eksploracji. Tylko mam szczerą nadzieję, że nie trafi mi się już e, nic więcej. Wiecie co? Weźmy sobie może ten awans, tak? O, proszę. Tak zmniejszony o jeden, dodatkowe punkty życia.
dwadzieścia. Prawie podwoiliśmy swoją, swoją ilość punktów życia.
Oczywiście.
Hmm.
Śmiesznie wyglądacie.
Tutaj pieseczku. Ach, dlaczego nie wrócisz do domu? Przepraszam, nie chciałbym przeszkadzać, ale czy możecie mi pomóc? Zgubiłem mojego pieska i nie mogę go znaleźć. Pewno jest bardzo wystraszony. Nie masz rodziców, którzy by, którzy by ci pomogli? Jasne, mały, z przyjemnością ci pomożemy, jak mamy go rozpoznać, naprawdę? Ale dziękuję wam z całego serca. Teraz wiem, że na pewno nic mu się nie stanie, biedny Rufi. Nie jest przyzwyczajony do takich dziwnych miejsc. Od razu go poznacie. Jest taki kochany, macie? Weźcie to. To jego ulubiona zabawka do gryzienia. Jeżeli zobaczy ją w waszych rękach, będzie wiedział, że jesteście przyjaciółmi. Jeszcze raz bardzo dziękuję. O, chłopczykowi zginął piesek.
Oczywiście.
A, przepraszam bardzo, a ten piesek to zginął w tej krainie? Jakby jeszcze żadnego pieska nie widziałem. Rufiego, nie? Żadnego pieska nie spotkałem do tej pory. Może nie w tej krainie. Może gdzieś niedaleko. Kurczę, no i zobaczcie, ile tu przygód jeszcze przed nami. Przejdźmy się jeszcze tutaj tylko szybciutko. Zobaczmy, czy gdzieś tu właśnie Rufiego nie ma. No nie, nie widać, żeby był gdzieś Rufi. Tu go nie ma, tu go nie ma. No to chyba już go nie będzie. Nie, bo ostatnio tutaj odkrywałem, bo to, to troszkę więcej odkryłem, jak y, szedłem za pierwszym razem, bo tam pamiętacie, że musiałem jeszcze raz zwiedzić pewien teren.
Oczywiście.
I ruszymy się tu, bo tutaj musimy odkryć sobie kolejny kawałek mapy. No mam nadzieję, że już nie trafimy na żadnych zbirów. No i teraz wrócimy się spokojnie do Nashkel. Mam nadzieję, że nie trafimy na bandytów po drodze, bo to by było nieprzyjemne. E, Nashkel, proszę.
Z zasadzki zaatakowali cię wrogowie. Musisz się bronić.
No właśnie. Tak jakby o tym mówiłem. Gast.
Moje ostrze przytnie cię do właściwych rozmiarów.
O fuckendo. Autosave zapisał się, prawda? Uuu, to się nie tak. No cóż, z zasadzki zaatakowali nas
Oczywiście.
Z zasadzki zaatakowali cię wrogowie.
wrogowie.
Musisz się bronić.
Wiecie co? Chyba pierdzielne to zaraz.
Eat flaming or uh, possibly frosty.
Death!
Sługa natury jest gotów.
What is it this time? I'll do it!
Nie wiem nic więcej, więc mnie zostawcie.
Masz dla mnie zadanie dla dobra drużyny.
Dobrze.
Sługa natury.
Eat flaming! Or uh, possibly frosty. Death!
Mnie to nie obchodzi. Tak? Czego?
What is it this time?
Nasza droga. No spróbuj.
Oczywiście.
Z zasadzki zaatakowali cię wrogowie.
O nie, ja to pierdzielę.
Musisz się bronić.
Uciekam stąd.
Oczywiście.
Pierdzielimy tego gasta, bo gast jak mnie zaraz rąbnie. Uciekamy stąd. Uciekamy, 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 uciekamy. Uwaga, hop. I do Nashkel. Uff, udało się. No dobrze. No dobrze, dobrze, dobrze.
Oczywiście.
Bardzo mi się to podoba. Udało nam się dotrzeć do Nashkel. Od razu biegniemy sobie do sklepikarza. A nie, najpierw sobie biegniemy tu. Najpierw biegniemy sobie tu. Proszę bardzo. To nie będziemy. Halo, a co zresztą? Wszystkich zapraszam. Całą czwóreczkę.
Hejże!
To hejże. Jakie hejże? Tu, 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 tu. No dobrze.
Oczywiście.
Idziemy wydać kasiorę na wskrzeszenie naszych towarzyszy.
Niech wam towarzyszy łaska Helma.
Ach. Nie, tu. Uff, udało się. Ja się troszkę przestawię, bo mi już się trochę niewygodnie zrobiło. O, a tu jeszcze widzę, został rekwizyt z nagrywania wota. <laughs> No więc spoko. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Tutaj powinienem teraz postawić miecz. Ale to tak. Ale to takie tam. W poprzednim odcinku też.
Oczywiście.
Przed wyruszeniem
E, też to musiało zostać. Hmm. Dobrze.
Oddajmy naszym tutaj friendsom co ich. Proszę bardzo. Hełm. Tarcza. Hełm. Tarcza i mieczyk. Mieczyk, mieczyk. I mieczyk. Bardzo proszę. Tutaj. Tobie jeszcze jakiś hełm by się przydał. Hełm jest. A, w ogóle dlaczego ty nie masz hełmu na głowie? Nie mamy więcej hełmów? Serio, tyle hełmów tam zostawiliśmy i nie mamy hełmu? O mat. No dobra, niech tak będzie. Chodźmy.
Oczywiście.
Już jesteśmy wszyscy, możemy wrócić do standardowego trybu chodzenia. Szósteczkę. Przejdziemy się teraz najpierw do sklepu. Później, e, później gdzieś, później do gospody się przespać. Tak na spokojnie.
Oczywiście. Sprawy idą dość kiepsko. A jeszcze te problemy z żelazem i w ogóle.
Dobrze. Długi łuk refleksyjny. Hmm. Długi łuk. Aha, te są, te są droższe, czyli te są lepsze. Jeden długi łuk sobie zostawimy dla Minsca, bo Minsc umie się posługiwać łukiem. I sobie to wszystko sprzedamy, ten refleksyjny jeden zostawimy. Khalid nic nie ma, ty nic nie masz, ty nic nie masz. Ty też nic nie masz. Aha, nie, ty masz klucz, kluczki, które sprzedajemy jak najbardziej. Czy ty coś masz? Ty masz to i masz zbroję do sprzedania. E, tutaj jeszcze otwórz pojemnik, sprzedajmy to. Na razie tyle. A nie, jeszcze chciałem sprawdzić, czy...
Sprawy idą dość kiepsko. A jeszcze te problemy z żelazem i w ogóle.
Czy chciałbym kupić hełm. Hełm. Hełm, taki najzwyklejszy. Tu jeden hełm. O. Najzwyklejszy hełm dla Minsca. E, czy coś mamy ciekawszego? To są tylko podstawowe rzeczy. Nie, podstawowe. No dobra. To dla ciebie. E, nie. Dla Minsca. Dla Minsca. I teraz... Teraz co? Teraz musimy sobie tutaj wziąć całą drużynę.
Oczywiście. Oczywiście.
Zabrać ich tutaj. Przespać. E, przy...
Co? Hm. Tak.
No ludzie, wejdźcie tam. <laughs>
Oczywiście.
Porozmawiać z karczmarzem.
Nie.
No nie, jeszcze chwila.
Panie, nigdy tu nie było szczurów.
Zmienimy naszej tutaj koleżance czar na identyfikację, bo to bez sensu płacić e,
Oczywiście. Nie. Panie, nigdy tu nie było szczurów.
grube, grube pieniądze za identyfikację rzeczy, jak możemy sobie sami identyfikować. Miecz długi plus jeden. Obrońca doliny. Bransolety łucznictwa, obrońca doliny. Podczas niebezpiecznych spotkań z rywalem król Wielkiej Doliny założył sobie... Uuuu. Fajne, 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 fajne. Kapłan mag. Zobaczmy. Podczas niebezpiecznych spotkań z rywalem król Wielkiej Doliny zażyczył sobie ochrony najlepszych łuczników, którzy mieli wesprzeć jego zwykłą gwardię. Wszyscy łucznicy byli wyposażeni w zaczarowane łuki i bransolety, a ukryli się w pewnej odległości od miejsca spotkania. Jak przewidywano, wrogie oddziały próbowały pojmać króla. Nie spodziewały się jednak tak z, e, zadziwiającej celności ukrytych łuczników, którzy zabili przeciwników. Król zdołał umknąć niedraśnięty, bowiem żadnemu z wrogów nie udało się nawet do niego zbliżyć. Hmm, bardzo fajne bransolety dla łucznika, a mianowicie łucznikiem naszym jest Imoen. No widzę, że tu dużo rzeczy będzie dla Imoen, bo ta zbroja podejrzewam również. Imoen tu jeszcze coś ma, jeszcze strzały. A czy strzał przypadkiem? Nie. Imoen jeszcze za mało ma wiedzy. Później będzie mogła już sobie identyfikować y, strzały bez czarów.
Nie. Panie, nigdy tu nie było szczurów.
Dobrze, jeszcze raz ugośćmy, wynajęcie, odpoczynek szybciutko i sobie identyfikujemy czary. Strzała plus jeden. Proszę bardzo, strzały plus jeden. I tutaj. Zbroja skórzana ćwiekowana plus dwa. Zbroja skórzana ćwiekowana Telbarda. To zbroja należała do słynnego złodzieja Telbarda. Nie wiadomo jak i dlaczego ją utracił. No i pięknie, do złodzieja. Mamy złodzieja? Mamy złodzieja. Pięknie. Kurczę, nasza Imoen została wyposażona profesjonalnie w tej chwili. A długi oczywiście miecz plus jeden trafi do naszego głównego bohatera. To sobie możemy spokojnie wyciągnąć i posprzedać. Chociaż zaraz. Nie, bo czasami zdarza się, że trzeba rzucać rzutkami. Takie rzutki dajmy tobie i dajmy tobie. Po staku. osiem i dwadzieścia. Takie rzutki się przydają czasami, ponieważ na przykład jak mamy maga od razu, to wszyscy muszą w niego strzelać z takich rzeczy jak właśnie łuki, czy tutaj też damy sobie, niech sobie Minsc to ponosi, te strzały, które tu mamy. Strzały sobie niech ponosi Minsc, o proszę bardzo.
Te strzały już niech nosi nasza tutaj e, łuczniczka typowa. Ty, ty, e, to jest... Czemu dałem? Czemu nie dałem Minscowi? Tak coś mi, coś mi nie pasowało. Minsc ma wszystko, ale Minskowicz... A, Minskowi trzeba jeszcze kupić miecz. Bo ten miecz to nie. On musi mieć miecz... O, i mamy jeszcze tą e, zabawkę. Niech sobie Imoen ją nosi. To będziemy mogli sprzedać. Ok, ale jeszcze ostatnia rzecz, czyli wymiana czarów na te czary. One są fajne. I bierzemy...
Oczywiście. Nie. Panie, nigdy tu nie było szczurów.
Czym możesz mnie dzisiaj ugościć? Wynajęcie gotowe. I wychodzimy.
Oczywiście.
Trochę takich spraw organizacyjnych, z tego co widzę, z tego wyjdzie dzisiejszego e, grania, ale to chyba nic nie szkodzi.
Oczywiście. Oczywiście.
Klient ma zawsze rację.
Pokaż, no dobrze. Kup, sprzedajmy sobie te dwie rzeczy, a zakupmy sobie no, za te pieniążki miecz dla, dla naszego Minsca. Kupmy mu miecz. On korzysta z mieczów dwuręcznych. Bardzo proszę. I Minsc sobie z mieczem będzie biegł. Wy oczywiście biegacie z mieczami, nie ze strzałkami, koledzy. I tyle.
Oczywiście.
I możemy ruszać na przygodę.
Oczywiście.
Możemy ruszać na przygodę bez żadnych problemów. Jesteśmy gotowi, wypoczęci. I ruszamy w kolejne miejsce, a mianowicie tutaj, do kniei kolejnej.
Z zasadzki zaatakowali cię wrogowie.
Z zasadzki zaatakowali mnie wrogowie.
Musisz się bronić.
W tej chwili to już mógłbym się nawet bronić. Byłoby to wręcz wskazane, żeby się bronić. O, a mamy tu
Może ostrzem
Za bolesne.
niedźwiedzia.
przytnie cię do właściwych rozmiarów.
Nie.
Mniej dobra zbroja i mocna stal.
Niedźwiedziem to się pobawimy w, w kółeczko, bo niedźwiedzie są na tyle głupie, że nie umieją, praktycznie nie zmieniają targetów. Goni za Minskiem, mimo że wszyscy go nawalają. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że... Kwestia tego, że... O, no jak to się nazywa? Może to jest zwierzę i to rzeczywiście tak jest, że człowiek szybciej zmienia targety, a zwierzę jest na tyle mało inteligentne, że goni za tym, którego zaczęło atakować na samym początku. Czy później.
No i pięknie.
Oczywiście.
No i pięknie, udało się nam go zabić. A za niedźwiedzia jest dużo doświadczenia, więc dla mnie to jest naprawdę bardzo dobry plus. Co my tutaj robimy? Jak my stąd idziemy tędy? No dobrze. Ale udało nam się dotrzeć. Ale Minsc oberwał. Dlaczego?
Tak?
Kiedy?
O wszechpotęgo i władzo?
Że ten misiek go trafił. Dobrze. Okej.
Oczywiście.
Ale niech tak będzie. Ale z tego co widzę, na dzisiaj kończy nam się już czas. Ja wam bardzo dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Był, robi się ciekawie, nie? Robi się ciekawie, mówiłem, te początkowe odcinki były takie trochę nudne, ale robi się ciekawie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć!